Dzień dobry, drodzy uczniowie. Dziś opowiemy sobie o teatrze, także trochę jestem ubrany jak aktor. O teatrze dawnym, współczesnym i jego formach. Teatr to niesamowicie ciekawa dziedzina sztuki. A zaraz wam to postaram się krótko udowodnić. Krótko, żebym potem trzy dni nie musiał tego filmu przesyłać. Ale szersze informacje zdobędziecie z podręcznika. Macie tam bardzo ciekawy zasób wiedzy, do którego was serdecznie zachęcam, żebyście sięgnęli. I zaczniemy teraz, co to jest teatr. Kochani, teatr to jest bardzo bogata forma sztuki. Przede wszystkim mamy aktorów, mamy scenę, na której jest scenografia i mamy światło. Te środki pozwalają na to, że to, co oglądamy, te przedstawienia, te sztuki są naprawdę ciekawe. Dodatkowo mamy jak taki bezpośredni kontakt z aktorem. To też jest bardzo, bardzo ciekawe. Zapewniam was o tym, ci, którzy byli w teatrze, na pewno wiedzą, o czym mówię. Ale są różne formy teatru. Dlatego teatr jest bogatszy, niż nam się może wydawać. Bo są, jest teatr, yy, który jest teatrem muzycznym, czyli tutaj na przykład opera. Opera, czyli taki klasyczny, yy, klasyczna forma, ale i współczesna, na przykład musical. Ale mamy również teatr tańca i w klasycznym wydaniu, w dawnym, to będzie na przykład balet, a współcześnie nowoczesny teatr tańca. No i mamy klasyczne też przedstawienia sztuki teatralne, które do dzisiaj się wystawia, i nowoczesny teatr. Teatr to nie tylko, słuchajcie, przedstawienia. Nie tylko to jest ciekawe. Czasami już sam obiekt ma jakiś klimat, który sprawia, że warto tam pójść. Warto zobaczyć teatr. Zobaczyć i budynek z zewnątrz, i wnętrze. Czasami tak jest na przykład właśnie przy tym teatrze muzycznym, przy operze lub przy balecie. Bardzo często to są placówki, które mają bogatą historię i bogate budowle, które też właśnie mają jakąś historię, które powstały na przykład w czasach klasycyzmu, kiedy powstawały monumentalne budowle nawiązujące do, do starożytności. My też dzisiaj nie mówimy o teatrze antycznym, bo tak jak jest w temacie, mówimy o współczesnym i dawnym. Dawnym, czyli bliższym naszym czasom niż ten teatr antyczny. Ale właśnie, yy, nawiązując do tych budowli, które yy, powstawały w tym okresie klasycznym, klasycystycznym, kiedy, kiedy teatr, opera się bardzo rozwijały, kiedy były po prostu taką rozrywką dla, dla ludzi, bardzo popularną, bo dziś troszeczkę jest to, można by powiedzieć, dla osób, może nie tyle dla elit, ale dla osób świadomych tego, że taka forma sztuki jest i warto z niej korzystać, no to powstawały piękne budowle i mają bardzo bogatą historię, na przykład w Mediolanie, La Scala, czy powiedzmy w opera w Paryżu, ale również opera niedaleko nas w Bytomiu. Warto tam pójść do takich budowli, pójść na spektakl, dlatego że nie tylko z zewnątrz mają wspaniałą bryłę, formę, ale również w środku są bogato dekorowane, słuchajcie, przepięknie, są, są rzeźby, są kryształowe lustra i wreszcie kryształowe, słuchajcie, żyrandole, a zwłaszcza tak, ten żyrandol, który jest w tej widowni, nad widownią, to jest monumentalny żyrandol kryształowy, coś pięknego. I wiecie, te wielopoziomowe y, miejsca, gdzie są te loże, to, to wszystko jest wspaniałe. A kiedy na przerwę, kiedy są te dzwonki, wychodzimy na korytarz i przechadzamy się, przechadzamy się po korytarzach, też bardzo bogato zdobionych, po prostu przenosimy się w jakiś taki inny świat, właśnie może taki dawny świat. Może ktoś powiedzieć, ale wie pan, to, te, ten, ten, ten dawny teatr, te, te opery, te przedstawienia, to trochę nie pasuje do naszych, do naszych czasów. Owszem, może nie pasuje do naszych dziwnych, słuchajcie, niepokojących czasów, ale właśnie może dlatego, że nie pasuje, warto tam pójść i poczuć ten klimat i przenieść się w jakieś inne, spokojniejsze czasy, żeby móc się zastanowić nad tym, co widzieliśmy, nad sztuką, nad przesłaniem tego wszystkiego, bo każda z tych sztuk na pewno zawiera jakiś morał, zawiera jakąś mądrość. No, oczywiście każda. Nie wiadomo, czy każda, bo właśnie tutaj nawiążę teraz do współczesnego teatru, że też warto się interesować, ale współczesnym teatrem jak najbardziej, współczesnymi sztukami. One są często bardzo kontrowersyjne. I tutaj musicie być ostrożni. Nie chłonąć wszystkiego jak gąbka, prawda? Bo niektóre sztuki mogą być słabe.
Mogą być słabe, mogą być tylko, wiecie, taki, na, taki tani poklask, ale my mamy przecież rozum, możemy nabywać wiedzy, możemy yy, też poszukać, co tam krytycy o tym mówią, co sami myślimy na przykład na pewne zagadnienia i nie chłonąć właśnie wszystkiego jak gąbki, tylko wybierać takie rzeczy, które są dobre dla nas, które są dla nas interesujące i po których będziemy bogatsi. Bo ja wam powiem taki przykład, że byłem kiedyś w teatrze, zresztą nie raz, bo byłem i w Zabrzu, i w Częstochowie, i w Chorzowie w Teatrze Rozrywki. Natomiast byłem na sztuce, na której też była i młodzież, chyba nawet i dzieci były tam, wiecie. No i niestety w tej sztuce ci aktorzy tam w pewnym momencie przeklinali. No, z kina to ja bym wyszedł po prostu i zdarzyło się tak, że jeśli poszedłem na film, nie sprawdziłem, co to za film, wiecie, tak nie wniknąłem w to, po prostu wyszedłem w czasie filmu, ponieważ ten film był dla mnie niestosowny, po prostu nie chciałem go oglądać. No, z teatru to nie wypadało wyjść, ponieważ aktorzy są na żywo na scenie, mógłbym ich rozproszyć, mogłoby im być, mogłoby im być też przykro. Poza tym to takie zachowanie by było niekulturalne. W kinie to co innego, po prostu przeproszę i wyjdę. Natomiast tam nie wyszedłem, ale byłem tą sztuką bardzo zniesmaczony. Uważam, że aktorzy mają bogatsze, powinni mieć, czy przede wszystkim reżyser, który im to kazał robić, powinien mieć bogatsze te środki wyrazu, żeby przedstawić jakąś sytuację i, a unikać tego typu rzeczy, że po prostu aktor kawę na ławę tam, wiecie, yy, używa wulgarnej mowy. Myślę, że to było niskich lotów sztuka. No ale przecież tak jest raczej rzadko. Co, co jeszcze chcę wam powiedzieć, że niektóre właśnie współczesne teatry są w przeróżnych miejscach. Czasami są, może nie mają właśnie tych budowli jak te dawne, jak te opery, jakichś takich y, widowiskowych, jakichś pięknych, okazałych. Czasami to są jakieś y, obiekty zaadaptowane na, na teatr. Czasami jest to z zwykłej kamienicy, tak gdzieś tam w Chorzowie, właśnie w Teatrze Rozrywki, ale to też jest niesamowite, bo nie chce się wierzyć, że kiedy przekracza się próg tego teatru, to człowiek znajduje się w innym fantastycznym takim miejscu z klimatem, a przecież to jest gdzieś w centrum zwykłego miasta, prawda? Że tam się toczy życie, a my przekraczając ten próg znajdujemy się w innym, bardzo ciekawym świecie. Kochani, aha, jeszcze wam tylko powiem, że byłem też w, W Odessie na balecie, chociaż nie jestem zwolennikiem jakimś, wiecie, tej formy sztuki, to było to bardzo fajne przeżycie, słuchajcie. Wypożyczyłem sobie lornetkę, wykupiłem sobie bilet do loży. No niestety, wiecie, jakbym tam już drugi raz poszedł, to bym wiedział, że ta loża nie była za, za dobra, albo to miejsce nie było za dobre, ponieważ wyobraźcie sobie, że miałem miejsce w tej loży, która była przepiękna, ale tak, że zamiast sceny, to siedząc na takiej mojej pufie, to widziałem ścianę tej loży. Więc jeśli chciałem oglądać, słuchajcie, ten balet i co się tam dzieje na scenie, jak tam tańczą, co tam się dzieje, jakie są piękne dekoracje, to ja po prostu musiałem, nie mogłem siedzieć, tylko musiałem stać na palcach i się w ten sposób wychylać. Ale i tak przeżycie było fantastyczne. Świetne właśnie to wnętrze tej operze było w Odessie, to jest na Ukrainie, nad Morzem Czarnym, tak nawiasem mówiąc. Prześlę wam link, bo mam króciutki filmik właśnie jak wygląda wnętrze tej opery. Nie mam samego przedstawienia, takie przedstawienie na pewno też na YouTubie można znaleźć. Nie mam samego przedstawienia, ponieważ był zakaz fotografowania czy filmowania przedstawienia. No, wiadomo, że niektórzy to oczywiście robili, no ale ja tego nie robiłem. Jeśli jest zakaz, to starałem się go stosować. I jeszcze jedną wam powiem rzecz na koniec, słuchajcie. Zadanie, zadanie, ale tym razem nie na ocenę. Czy można korzystać z teatru w czasach zarazy? Można, ponieważ, kochani, sztuki te teatralne, te pomyślane dla przedstawień w teatrze, były realizowane też na przykład przez polską telewizję i można znaleźć sobie w internecie przedstawienia y, teatru polskiej telewizji. Są fantastyczne, są ciekawe. I jeszcze jedną rzecz wam powiem, bo choć teatr to właśnie też dekoracje, to światło, to aktorzy, którzy, których widzimy, to sztukę teatralną można też zrealizować w radiu. I tego się świetnie, słuchajcie, słucha. I też was zachęcam. Na YouTubie jest pełno słuchowisk właśnie teatralnych z polskiego radia, również, wiecie, archiwalnych, tam z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, ale są niesamowicie ciekawe, na przykład jakieś, wiecie, trochę takie kryminalne i świetnie się tego słucha. Możecie sobie na przykład wieczorem leżeć w łóżku i słuchać takiego teatru yy, radiowego, takiego słuchowiska, yy, bo ono jest tak zrealizowane właśnie, że, że wystarczy tylko ten dźwięk, tam jakaś muzyka i wszystko się dzieje w naszej głowie. Wyobrażamy sobie, to jeszcze taki teatr właśnie, takie słuchowisko, to tylko Wspaniale rozwija naszą wyobraźnię, a jednocześnie nie jest męczące, bo możecie sobie leżeć z zamkniętymi oczami i po prostu przenieść się do innego świata i trochę się wyłączyć od tej rzeczywistości, która nas otacza, trochę odpocząć. Do tego Was serdecznie zachęcam. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Pamiętajcie, resztę ważnych informacji jest w podręczniku i myślę, że interesujących. Zajrzyjcie tam. Jest cały rozdział, yy, mówię to o uczniach z WOK-u, macie tam cały rozdział o teatrze. Yy, natomiast uczniowie z plastyki w swoim podręczniku również znajdziecie elementy dotyczące teatru. Uczniowie z plastyki, pamiętajcie, w teatrze też dekoracja, światło, to wszystko, co na nas oddziałuje, na nasze oczy, to zalicza się do sztuk plastycznych. Trzymajcie się, kochani, serdecznie pozdrawiam Was i do zobaczenia już niebawem. Hej!